Za nimi już trzy kolejki spotkań, w których zaprezentowali się całkiem nieźle. Tenisiści Tęczy Humanit Krosno Odrzańskie po dwóch wyjazdowych meczach powrócili do krośnieńskiej hali. Sprawdzamy więc, jak radzą sobie w tym sezonie rozgrywek. Na inaugurację rozgrywek czwartej Ligi Lubuskiej Grupy Południowej zawodnicy z Krosna Odrzańskiego zmierzyli się z Z K S-em Drzonków. Tęcza miała być gospodarzem spotkania, jednak z uwagi na trwający w tym samym czasie turniej mecz przeniesiono do Drzonkowa. Mimo to Tęcza pokonała rywali dziesięć do czterech. W drugiej kolejce także na wyjeździe tenisiści stołowi Tęczy Humanit Krosno Odrzańskie odnieśli drugie zwycięstwo w sezonie. W pokonanym polu pozostawili oni zespół z Radoszyna. Spotkanie zakończyło się wynikiem dziesięć do dwóch dla tenisistów z Krosna. Trzecia kolejka to pierwszy mecz u siebie i niestety pierwsza porażka. Na halę Ośrodka Sportu i Rekreacji zawitał zespół Teja Łęknica. Tenisiści musieli uznać wyższość rywala i przegrali to spotkanie osiem do dziesięciu. W czwartej kolejce spotkań rozgrywanej siódmego listopada Tęcza Humanit Krosno Odrzańskie zmierzy się z ekipą K S T S Podmokle.